Tegoroczne święto pieczonego ziemniaka było wyjątkowo ekstremalne. Nie tylko ze względu na doskonałą zabawę do rana, ale i warunki, w jakich przyszło biesiadować uczestnikom ziemniaczanego festiwalu. Bez względu na pogodę i błoto w Piotrowickim Parku dopisali goście i przede wszystkim sympatycy tej plenerowej imprezy.
Z ziemniakami zżyliśmy się od samego początku. Kto nie pamięta pla- smaku placków ziemniaczanych albo pieczonych w ognisku ziemniaków. Wspaniałe smaki z dzieciństwa, nastroje dopisują, pogoda może trochę mniej, ale wszyscy się świetnie bawimy. Przed chwilą ściskaliśmy prawicę z grupą harlejowców z Jawora. Naprawdę świetna impreza.
Impreza, która odbyła się po raz czternasty, to wydarzenie sprawia, że co roku ziemniaki stają się w pewnym sensie symbolem Piotrowic. Święto Ziemniaka było także okazją do podsumowania projektu realizowanego przez Towarzystwo Miłośników Piotrowic. Miejscowość bowiem przystąpiła w tym roku do inicjatywy odnowy wsi dolnośląskiej. W ramach koncepcji odnowy wsi wykonano tak zwane witacze, banery i pamiątkową widokówkę, a także fartuszki, które zaprezentowały panie obsługujące stoisko z plackami.
Dzisiaj jesteśmy świadkami tutaj na imprezie w Piotrowicach świetnego partnerstwa między Towarzystwem Miłośników Piotrowic a władzami gminy. I to bardzo dobrze, że tego typu wydarzenia odbywają się już od wielu lat. Cieszę się bardzo, że możemy uczestniczyć, tak naprawdę uczyć się tych wszystkich dobrych praktyk i kopiować je do Jawora, być może do innych sąsiednich gmin.
No trzeba powiedzieć, że ludzie tu się świetnie bawią, ale też mają dobre władze, bo razem z panem wójtem zrobiliśmy, mówię ja jako przedstawiciel województwa i pan wójt jako przedstawiciel gminy Chodnik, zrobiliśmy szkołę za środki z Regionalnego Programu Operacyjnego, a lada chwila będziemy budować basen do nauki i nauki pływania. Naprawdę świetne inicjatywy, tylko trzymać kciuki, województwo zawsze takie inicjatywy będzie wspomagać.
Piotrowice się rozwijają z roku na rok i to dzięki inicjatywie społecznej, prężnie działające stowarzyszenie, w którym działa pani Śmiałowska, pan Śmiałowski, pan Ankus i nie tylko. Ludzie bardzo prężni. Ja jako gmina nie biorę udziału, w niewielkim stopniu to finansuję, ale to, co tu się dzieje, to jest ich zasługa. Natomiast ja się cieszę i wspieram tych liderów lokalnych, ponieważ y, dla nich muszę nadążyć z infrastrukturą. Udało nam się wybudować tutaj nowoczesną, piękną szkołę, prawie za sześć milionów złotych. W tym roku skończyliśmy budowę chodnika przy drodze wojewódzkiej. Teraz się przymierzamy do chodnika przy drodze powiatowej i gminnej. Także ta wieś pięknieje i cieszę się bardzo, że tak aktywni ludzie współpracują razem ze mną, bo to widać w koło, szczególnie na tej dzisiejszej imprezie.